Cześć grzybofile! Skoro powitały Was ujęcia z lotu ptaka, oznacza to, że odsunęliśmy się już od naszych wschodnich granic, a wraz z tymi ujęciami witam Was i ja, tym razem z Beskidu Niskiego, dwudziestego szóstego września. A skoro widzicie, że jestem nawet bez plecaka, za to z koszem, oznacza to, że będą to dość nietypowe jak na mój kanał poszukiwania. Oto bowiem przez najbliższe około trzech godzin, niecałe trzy godziny w każdym razie mam, i jest to związane jak najbardziej z moimi późniejszymi grzybowymi także aktywnościami. Zamierzam rozglądać się po tutejszych sosnowych zagajnikach. Mam nadzieję, że wystarczy czasu, aby zagłębić się też w ten las za jak najbardziej jadalnymi i naprawdę interesującymi grzybami, o których dziś właśnie tu w okolicy, w Wysowej Zdrój, na wydarzeniu o nazwie Rydzowa Jesień za parę godzin będę opowiadał. Bardzo bym więc chciał znaleźć eksponaty, które mógłbym widzom nie tylko pokazać na przygotowanych przeze mnie ujęciach filmowych, jak i zdjęciowych, ale także właśnie jako fizyczny obiekt, obiekt grzybowy. A to miejsce mam tak dobrze sprawdzone, że jest szansa, jest duża szansa, że uda mi się coś ciekawego znaleźć. Mam tu zarówno na myśli szeroko rozumiane właśnie rydze, bo o tym też będę na dzisiejszym moim wystąpieniu opowiadał. Rydz rydzowi nierówny, ale też grzyby o niezwykłych właściwościach prozdrowotnych. Mam tu na myśli maczużnika bojowego w tym przypadku.
I chciałbym też nazbierać trochę pieprzników trąbkowych. To jest taki plan minimum. Zobaczymy, na ile on się powiedzie. Trzymajcie kciuki. No bo oczywiście w ten sposób mam nadzieję Wam zaprezentować na tym nagraniu różne interesujące, rzadkie grzyby. Mamy tutaj niską roślinność, wygryzioną przez okoliczne krówki. Tak więc bardzo wdzięczny teren do grzybowych poszukiwań. Aż wstyd przyznać, że w tym roku póki co do tej pory na Beskid Niski nie wygospodarowałem czasu na jego eksploracje grzybowe, a przecież to było tak wspaniale, jeżeli chodzi właśnie o owe rzadkie grzyby jadalne, ale nie tylko jadalne. No i mamy już pierwszego szeroko rozumianego rydza, o wilku mowa. A po bliższym przyjrzeniu będzie można powiedzieć, czy naprawdę rydzem on jest. To jest najprawdziwszy rydz. Mleczaj rydz, rosnący wyłącznie pod sosnami. No ale właśnie, pod sosnami mamy jeszcze inne, rzadsze gatunki o również pomarańczowym mleczku. Pomarańczowym, czasem winno-czerwonym, w zależności od momentu, w którym to zauważamy. I obok kolejne, również najprawdziwsze rydze. Te już się wydają w całkiem niezłej formie. Ależ się cieszę, że będę miał co pokazać na mojej prezentacji dzisiejszej. Nawet ktoś tutaj rydzobranie odbył, ale widzę, że mm, jakiś czas temu, bo sprawdzał te starsze, jak widzicie, a widocznie te młodsze wówczas jeszcze nie wyrosły. No ale cudownie, że teraz są. Ależ radosne wieści. <laughs> No naprawdę, nie nastawiałem się na zbiory. Wystarczyłby mi jeden. A tutaj mamy całą radosną gromadkę póki co. Cały czas mleczaja rydza. Choć zdecydowanie taki przekrój wiekowy owocników jest bardzo przydatny, jeżeli chodzi o uwidocznienie jego cech. Bardzo by mi zależało teraz właśnie na znalezieniu mleczaja niebieszczejącego, który też tutaj rósł i który ma właśnie drobniejsze owocniki. Więc dałoby się zauważyć na tak samo dużych owocnikach, tak to <laughs> ujmę, że mleczaj niebieszczejący będzie miał na przykład cieńszy miąższ, cieńszy, cieńszy miąższ, cięż, cieńszy miąższ, cieńszy kapelusz, cieńszy trzon. A, jest gimnastyka dla języka. No i cóż, szukajmy. Inne grzyby niestety teraz zdecydowanie muszę zignorować. Maślaki, klejówki. Zazwyczaj poświęcałbym im też nieco uwagi. No ale właśnie, żeby mnie nie kusiło, to nawet nie biorę plecaka. <laughs> Został w samochodzie nieopodal zaparkowanym, abym nawet nie miał możliwości wykonania super makro sesji zdjęciowej. No, ten owocnik nie za bardzo już się nada. A tu już klasyczny mleczaj niebieszczejący.
Nie budzi wątpliwości, drobniutki, niewielki i już dość mocno poprzebarwiany. Pogoń za mleczajem świerkowym i jodłowym, dwójką najpopularniejszych obok rydza, nawet znacznie częściej występujących. Chyba dziś sobie daruję, bo myślę, że większość osób, które na spotkaniu ze mną się pojawią za parę godzin, zapewne będzie miało w koszach właśnie owocniki tych gatunków. No a ja właśnie chcę skupić ich uwagę i waszą za pomocą tego też nagrania na mleczaju rydzu, zdecydowanie najsmaczniejszym. Cieszy mnie też bardzo, że będę miał dziś okazję pokazać gościom mojej prezentacji rydze bez blaszek, zaatakowane przez inny gatunek grzyba pasożytujący na nim i czyniący je niejadalnymi. Takich mleczajów nie jemy. Hm, dziwne, zaczęły krążyć. Wracają. Zmieniły zdanie. O, lecą do mnie. Nade mną właściwie. Niesamowite. I się krzyżują w locie i nie powpadają na siebie. Zawracając. Ależ cudowny spektakl. Podniebny. Ale miło, że nade mną lecą. Coś fantastycznego. Teraz się rozdzieliły na dwie grupy. O co tu chodzi? Tamte uformowały klucz. Te też powoli go formują. Część zwolniła, żeby przepuścić resztę. Fascynujące. No, takie widowiska to ja rozumiem. Może nie grzybowe, ale zapierające dech w piersiach komuś, kto kocha naturę. No dobrze, czas goni, szukajmy dalej. No to zerknijmy w las, chciałem wam powiedzieć. A w lesie <laughs> powitał mnie piękny, młodziutki prawdziweczek. Jakie cudowne wieści. No robi nam się z tego grzybobranie. Nie pogardzę dorodnym borowikiem szlachetnym. Tak, wspaniały las.
Nie, nie, nie dam się skusić na prawdziwkową krainę. Może jutro? No właśnie, bo nie wspomniałem wam, że ja tu zostaję do jutra. I jutro już po wszystkim, <laughs> po wystąpieniu, na spokojnie za grzybami się porozglądam. Zobaczymy, czy bardziej na łąkach, czy bardziej w lasach, bo tutaj <laughs> dylemat będzie poważny. No bo tu zdecydowanie jest gdzie szukać. A skoro już na Beskid Niski przybyłem na pełne dwa dni, już wczoraj wieczorem właściwie, to nie mogę odpuścić sobie poszukiwania gatunków rzadkich, skoro wiem, jakie rzadkości również spośród wodnichowatych moich ukochanych na tych terenach występują. Ach, wspomnień czar. Kręciłem tutaj ujęcia, jak idę tą ścieżką w dół, po to, by tam prawdziwkowe królestwo odkryć na tym cypelku między korytami strumieni się znajdującym. Ale nie teraz, nie teraz, naprawdę nie teraz. <laughs> Muszę się skupić o, <laughs> na priorytetach dzisiejszych, choć bywam tu rozpraszany, jak widzicie, takimi choćby znaleziskami. Pieprzników trąbkowych rosły tu tysiące, dosłownie tysiące. Całe połacie, owocnik przy owocniku, jeszcze kępkami. A teraz? Hmm, dziwna sprawa, że ich nie widzę. Nie sądzę, żeby były wyzbierane. Bardzo dziwna sprawa. Akurat pieprzników trąbkowych byłem tutaj raczej pewny, pewny, że na nie natrafię. A ja tu nie widzę ani jednego. Są prawdziwki, ten też zainfekowany, ten wyjedzony, ale pieprzników trąbkowych nie widzę. A weźmy jeszcze gorzkoborowika żółtoporego. Może też do prezentacji się przyda, gdyby ktoś raczył wspomnieć o szatanach. Bo to żaden szatan. Goryczak żółciowy jeszcze by się przydał. Jeśli nadążacie za <laughs> moim tokiem rozumowania. No bo chętnie bym wytłumaczył, co szatanem jest, a co nie jest. Krasnoborowik szatański. To jest szatan dopiero. Ah, cudownie. Spójrzcie, jakie piękne baryłeczki prawdziweczkowe. Wspaniały las. Dwie i tu trzecia. Może jednak wypadałoby w prawdziwkową krainę też się zagłębić. No może jutro, może jutro. Nie kuście, nie proście. <laughs> Naprawdę nie mam dziś czasu na to. Nie mogę się spóźnić na własne wystąpienie. Nie no, naprawdę przedziwna sytuacja z tymi pieprznikami trąbkowymi. Ja rozumiem, że ten las jest tu poprzerzedzany, ale akurat pieprzniki trąbkowe lubią obecność rozkładającego się drewna. To im sprzyja.
Więc raczej nie powinien to być czynnik utrudniający ich pojawienie się. No są, ale takie malizny. Czyżby dopiero tu startowały? Dziwny byłby to rok, że jeszcze nie ma tu ich całych dywanów. No ale grzybnia miewa swoje fanaberie z naszej perspektywy, a tak naprawdę tajemnice. No zdecydowanie jak są, to maleńkie. Wszędzie, gdzie je znajduję. No dobrze, przynajmniej wiem, że są. Po prostu to nie jest jeszcze ich pojaw, czyli okres masowego występowania owocników danego gatunku. Choćby te malizny wezmę. Tak, takich maluszków jest tu naprawdę pełno. Jak szpileczki wyglądają. No dobrze, wiem jak sytuacja wygląda. Przejdźmy się znów łąką, choć już inną, a właściwie znów obrzeżami sosnowych zagajników. Tam, gdzie właśnie rydze już znajdowałem i gdzie mógłbym nadal mieć nadzieję na maczużnika bojowego. Choć prawdziwkami po drodze nie pogardzę. Najbardziej cieszą właśnie takie maluszki sygnalizujące, że grzybnia ma się dobrze, że właśnie teraz wydaje owocniki i że najlepsze tej jesieni nadal jeszcze przed nami. No spójrzcie sami. Ornitologicznej metafory używając, mamy tu gniazdo prawdziwków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem owocników w jednym miejscu. No zostawię je, niech sobie rosną. Na szczęście. Na szczęście, choć zawsze w takiej sytuacji dla przeciwwagi podkreślam, nie będąc przesądnym. <laughs> O, jaki piękny. No jest już szczęście. <laughs> Tego biorę. A zmierzam do tego, że właśnie przesądny raczej nie jestem, a z drugiej strony wczoraj, gdy przyjechałem na nocleg w miejsce, które mnie tutaj gości przez te dwie doby, w pokoju zorientowałem się, że na przestrzeni tych paru metrów od samochodu do pokoju zdążyłem wdepnąć w psią kupę. Chciałem się napić wody ze szklanki. Zacząłem sobie szklankę płukać pod zlewem, od razu ją potłukłem. Tłuczone szkło, psia kupa. Czyż to nie są dobre omeny? Dziś się okaże, już za parę godzin, jeżeli odnosiły się one do mojego dzisiejszego wystąpienia. Jejku, ile tu jest prawdziwków, ludzie! <laughs> Ja muszę stąd wychodzić. No dobra, ten jest chociaż zaczerwiony. A to są największe pieprzniki trąbkowe, jakie dziś znalazłem. Nadal maciupeńkie. Jeszcze trzykrotnie powinny zwiększyć swoje rozmiary. Ech, tu nawet idąc takim niepozornym lasem, można się potknąć o prawdziwka.
A ja już naprawdę praktycznie się za nimi nie rozglądam. Po prostu wychodzę stąd ku łące. Tu nawet w tych sosnowych zagajnikach nie brakuje prawdziwków dorodnych. Spójrzcie, moi drodzy. Oj, sezon na grzyby jesienne się rozpoczyna i to tak na całego. Z przytupem. A jakby mało było dzisiaj radości na tym etapie <laughs> tego dnia, bo jeszcze największe atrakcje, jak wiecie, przede mną już po zakończeniu nagrywania, no to mamy na nowym nieco dla mnie miejscu, kilkaset metrów oddalonym od znanego mi stanowiska, piękne grzyby wodnichowate. I to jakie? Być może już dostrzegacie. Przed Państwem cudowne wilgotniczki papuzie w przeróżnych stadiach swego rozwoju. Tutaj niemalże żółciutkie, jednolicie. Tutaj jeszcze częściowo zielonkawe. Tu w pełni zielonkawe. Ale na wodnichowatych skupimy się jutro, bo ja mam jeszcze kawał łąk tutaj do sprawdzenia, których dzisiaj, teraz, przed wystąpieniem moim na Rydzowej Jesieni już sprawdzić nie zdążę. Tak więc wracam jutro po więcej. Mam nadzieję, że z Waszym udziałem. Abyście więc następnych moich filmów nie przegapili, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Będę Wam też wdzięczny za komentarz, za łapkę w górę, a jeszcze bardziej za dołączenie do grona wspierających. Tymczasem za dziś Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!